I siema, siema wszystkim. 2 kwiecień, tak, Andrzeju?
Tak.
2022. Jedziemy na Głuszycę paliwko zatankować. No i taka wycieczka z samochodu na okolice. Jak to wygląda. Wyjeżdżamy z Walimia. Ale dziury, kurcze. Mówisz, mieli remontować drogę i nie wyremontowali.
No nie wyremontowali. Brak funduszy.
Brak funduszy. Śniega w nocy dosypało. W tej chwili jeszcze trochę sypie, ale jakby niebo się przecierało. Bo przestać dzisiaj padać w końcu. Krótko relacja z trasy. Bieluśko. W prognozach pogody na przyszły tydzień od środa, czwartek tam już pokazują 15 na plusie. To jak to ruszy ta woda, to pięknie będzie błota. Potoki, kurde, dosyć tak rwią, woda jednak spływa z tych gór. No co to było kiedyś? Tu komin taki stary jest.
To były zakłady drzewne.
Były?
Były.
A. Podobno jeden z niewielu kominów, co został już tutaj, tak? Bo tych kominów jeden jest taki wielki w Głuszycy jeszcze.
Tak, tak.
Po jakichś tam zakładach tych.
Włókienniczych.
Jakich?
Włókiennicze.
A nie, a tu drugi jest, patrz jeszcze, o.
No tu był znowuż Suprema. Supremę takie płyty wiórowo-cementowe robione.
Czyli dwa kominy się ostały stare, po niemieckie. No tych zakładów już nie ma, nie? To wszystko wzięte przez prywaciarza i coś tam funkcjonuje.
Nie ma, nie ma.
Patrz tam, kurczę, jakby było zacząć niebo widać, nie? O, uwaga, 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 uwaga. Ale dziury, ja nie mogę. To po zimie tak chyba, co? Tu było, tak?
Oj. Komu się zima podoba, no to być był zadowolony, no. A drzewa pięknie białe. No, zima jest fajna, ale w telewizorze, nie?
<laughs>
Ja patrzę, jak na tych nartach niektórzy jeżdżą z jaką pasją, nie? Kurczę, no mają pasję, jeżdżą na tych nartach, no ja tam za bajtla, żem trochę na nartach jeździł, to trochę na biegowych, trochę na takich. W Szczyrku nawet my tam byli z kolegą, ale nie zatrybił żem z narciarstwem, to niestety nie było to. To nie było to. Że ten kurczę śnieg się trzyma na tych drzewach, nie ma wiatru, nie?
No nie ma wiatru i troszeczkę przymrozek, to go przymroziło.
W nocy był mróz?
No -3 tak rano wstałem.
-3, aha, to u góry tam w rzeczce było może 4, 5?
No tak może trochę więcej.
A tutaj ten most remontuje, to ta nowolinia też ma iść, tak?
Tak, tak.
Uuu, to oni jeszcze daleko tu są, kurczę. Ja kiedyś słyszałem, że ta linia miała w tamtym roku ruszyć. Potem mówili, że w tym roku, a w tym roku...
Ale czy się im uda w tym roku, to nie wiadomo.
Jedziemy. Podejrzewam, że im się nie uda, Andrzeju. To jest tyle roboty, że tu i tak nie za bardzo intensywnie tam robią chyba, co tam zawsze widać, jakieś dwóch chopków się kręci. A, pięknie drzewa widać, ośnieżone. A, tam kurczę u góry, aby jakoś coś patrz.
Skała.
To skała jest?
Skała, no.
Kurczę, to chyba rzeczywiście.
A jak to, co po niektórzy mówią, bajecznie jest, no. <laughs> Tak bajecznie, że całą historię nam przykryło, no. Całą historię przykryło. W sztolniach masę wody. Nawet sobie nie wyobrażacie, ile wody w sztolniach. Poziom się tak dźwignął, że niesamowicie. To, co się kiedyś w gumiaczkach wchodziło, to teraz, kurczę, wody o pół metra więcej albo jeszcze więcej. Także na sztolnie wczesna wiosna możemy zapomnieć, bo jest wody po pachy. Jakiś kościółek tam w oddali, patrz, widać tam, nie?
No jest, jest, no.
Ciepło, ciepło się robi. O, koleżanko.
Co?
<laughs>
No.
I tak się kręci wypadki na żywo. <laughs>
Tak, no bo wiesz, jadą dwa auta, to myślisz, że za nimi już nic nie było.
Ona by śmiało wyjeżdżała, a ty byś śmiało pruł do przodu, no i by było bach. Trzeba uważać niestety. I lecimy dalej na Głuszycę. Jesteśmy prawie w Głuszycy już, nie?
No, zaraz będziemy. Jedlinka i Głuszyca.
Tam na szczycie sajdak i zbiornik albo bunkier, albo nad sajdakiem, jak to tam nazywają. A tu strasznie wymucili, kiedyś tego nie było widać.
No, nie było widać.
No.
No jak się liście rozwiną później, to też nie będzie tak widać.
Też nie będzie widać. No, na razie widać nasz sajdaczek.
O, tutaj. No i mamy Głuszycę. Jedziemy na stację, zatankujemy, a potem dalej się zobaczy. To na razie tyle. Trzymajcie się zdrowo. Do następnego. Siema.